Mamy tutaj innego, młodego. O! Zanim wam pokażę, powiedzcie mi, powiedzcie mi jedną rzecz. Kto z was, kto z was jest wyborcą Konfederacji? <laughs> Ja, ty, ja? Mocne pytanie. Ja jestem kucem? <laughs> Nie? Ty widzisz, że ci się przyznają? Znaczy, powiem ci tak, jeżeli, jeżeli akurat się nie przyznają, no to, no to cóż, trochę X D. Natomiast jeżeli oni e, mówią to naprawdę, no to też trochę X D. Ale słuchajcie, my jesteśmy tutaj tolerancyjni. E, mamy tutaj ludzi, którzy głosowali e, na lewicę, więc gorzej nie będzie. <laughs> Ale, ale słuchajcie, ale słuchajcie. To powiedzcie mi, no widzę akurat sporo głosów, widzę, widzę, yy, widzę sporo głosów, to ja mam, to ja mam takie zasadnicze pytanie. Powiedzcie mi, kto z was nagrał ten film? Który, który z was, który z was to jest ten dzieciak? Przyznać mi się. <laughs> Bo to jest akurat... <laughs> Oto ja i ja wiedziałem, no. <laughs> Atoshi? A wiedziałem akurat, że to Atoshi. No to wszystko się łączy w jedną całość. No to posłuchajmy, posłuchajmy stu, stu niesamowitych postulatów, jak poprawić polską gospodarkę.
Cześć, witam i dzisiaj właśnie yy, przedstawię Wam moje wymyślone, podkreślam, moje sto takich punktów, które mają zmienić polską gospodarkę. Likwidacja zasiłków dla osób niepełnosprawnych
<laughs> No, no cóż, <laughs> leci. <laughs> Zaczynamy z wysokiego C. Jesteś upośledzony? Jesteś niepełnosprawny? <laughs> Guess what? Zdychaj z głodu. Let's go! Nie jesteś nam potrzebny.
i wprowadzenie kary śmierci dla, samo-, dla zabójstw i osób L G B T.
<laughs> Tak jak mówiłem, no to z grubej rury zaczynamy. <laughs> Ale ten punkt, <laughs> ten punkt, że <laughs> kara śmierci dla samobójstw jest, no, <laughs> jest, to musi być troll, no to jest troll, tak, oczywiście, ale słuchaj, <laughs> sam fakt, że, że coś takiego jest w necie, to mnie osobiście bawi.
Likwidacja zasiłków dla samotnych matek.
O, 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 to, to jest akurat punkt, który jest takim, takim, no takim prowokacyjnym, prowokacyjnym e, ten tekstem.
Mike Iwan. trzy złote. Kara śmierci dla samobójstw. Popieram.
<laughs> Pa- pamiętaj, im więcej samobójców, tym finalnie mniej samobójców. To ma sens! W tym szaleństwie jest metoda. Dziękuję za, za ten, za trójeczkę. <laughs> Chłop się jak... <laughs> Chłop jest jak Megatron.
Yy, zwiększenie kary za aborcję do dziesięciu lat więzienia.
A propos aborcji, to zaraz sobie pogadamy, bo, bo mamy coś innego też. Ale to za chwilę, no.
Zwiększenie limitu prędkości na autostradach stu czterdziestu, ze stu czterdziestu kilometrów na godzinę do bez ograniczeń.
<laughs> I am speed. Lecimy y, niemiecką mentalnością. <laughs>
Yy, zwiększenie czasu pracy z ośmiu do dwunastu godzin.
Ja bym chciał zobaczyć, jak ten młody idzie do kołchozu na dwanaście godzin. No, to ciekawe. I should, uh, I should speed? <laughs> I am speed.
Wprowadzenie dwunastogodzinnego czasu pracy w soboty, likwidacja płacy minimalnej,
No konfiarz jak nic. <laughs> No jak nic. <laughs> Zobaczcie, kogo wy wybieracie akurat w tym sejmie. Młody, młody Korwin się reanimował i znowu będzie kandydował. To jest wasza wina. <laughs> Ja robię dwanaście godzin co drugi dzień. No, co drugi dzień, ale teraz będziesz robił codziennie. Podoba mi się takie podejście. <laughs>
zwiększenie limitu, limitu ciężarów noszonych przez kobiety, likwidacja
O, to, to akurat ja jestem za. To jestem, to ja jestem za. Jak to jest, że y, w miejscu pracy ja z racji faktu, że urodziłem się hopem, y, mam limity wyższe niż, y, niż kobieta, która jest o połowę lżejsza i mniejsza ode mnie. Jakim prawem ona też powinna nosić lodówkę na czwarte piętro? Jest silna, niezależna, da sobie radę. Tyle w temacie. Równouprawnienie.
prawa głosu kobietom, zezwolenie,
Czekaj, co? Co? Jeszcze raz?
likwidacja prawa głosu kobietom,
Hmm. <laughs> Ja jestem ciekaw, czy... <laughs> Jak, jak jego koleżanki <laughs> z klasy zareagowały, jak to ten, jakby to wzięły i usłyszały.
Mike Iwan. trzy złote. dwanaście godzin? Za mało, sen jest dla słabych, pracujemy dwadzieścia cztery godziny na dobę siedem dni w tygodniu trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku.
Tak jest, zróbmy z Polski akurat drugie Chiny, let's go! No. <laughs> Dzięki za trójkę. Baza? <laughs> Baza, brawa, o tak, ale wy kurwa głupi jesteście. <laughs> Kurwa, on dwanaście, y, już widzę, jak mają mu e, sty, stypendia, by potem go e, zwerbować do polityki. Ta, on nie wysiedzi sześciu godzin na, na przyrce, a my tutaj akurat mówimy o dwunastu godzinach w kołchozie. Mhm, no. Taki młody, a taki mądry. <laughs> Orion, nie idź tą drogą. <laughs> Siema w ogóle, siema Cross. No.
Zezwolenie na lekkie kary cielesne dla dzieci.
Tak jest! To za tym jestem absolutnie. Słuchaj. Dziecko jest własnością rodzica. Jak raz nie, nie wywalisz takiemu z łokcia albo yy, kablem od Prodige'a, to się nigdy życia nie nauczy. Jak najbardziej. Bicie dzieci to jest moja pasja. <laughs> Tak jest. <laughs> To wszystko, co się w społeczeństwie dzieje, to jest wina tego, że wasi rodzice was nie biją. Bo gdyby was akurat katowali, czasami wam wyjebali na przykład supleksa, to byście wiedzieli, na czym życie polega. Zobaczcie, Mazur akurat swojemu synowi zafundował skorpiona bólu. I co? I wyszedł na ludzi. A wy to co? A wy to co?
Atoshi. trzy złote. Ja bym wprowadził jeszcze karę śmierci za masturbację, bo to zabija nienarodzone dzieci iks d d d d.
Dokładnie. Jesteś mało tego, jesteś wtedy akurat gorszy niż Hitler, bo przy takim jednym strzale zabijasz pięć milionów istnień. On zabił tylko sześć. I co? Jesteś gorszy niż Hitler. Hitler zabił siedemnaście milionów ludzi? No dobra, no to zwalił kapucyna trzy razy i tyle. Jestem z tego faktu dumny. <laughs> Jeszcze raz kutasie smarknie, naszczam ci do skrzyni na listy. No to bardzo mi przykro, ale jeszcze nie raz to zrobię.
Zezwolenie na posiadanie przez osoby w wieku od szesnastu do sześćdziesięciu lat krótkiej broni palnej. Zezwolenie
O, to już mi się nie podoba, to już mi się nie podoba. No mój drogi, no... No tak, tak obiecująco zacząłeś, ale, ale no musiałeś wszystko popsuć, no musiałeś wszystko zepsuć, no, no nie masz mojego głosu.
<laughs> No. No i tyle. <laughs> Nie, nie ma dowodu, że wiedział? Nie ma dowodu, że wiedział. <laughs> To mi się podoba, ale od dwudziestego pierwszego roku życia.
Zezwolenie na pracę dzieci, zniesienie
O, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
zasiłku, zezwolenie na pracę dzieci, zniesienie zasiłku pogrzebowego.
O, to to już, to już mogę akurat y, przymknąć na to oko, jeżeli chodzi o ten, o, akurat o ten dostęp. No, jak pozwolimy akurat y, dzieciom na przykład y, pracować w kopalniach kobaltu, na przykład takiemu ośmiolatkowi, to się nauczy życia. Dobra, cofam, masz mój głos, młody. <laughs> O, jaki to byłby straszny kraj, jakby to wszystko weszło. Jezus Maria. Dzieci do wojska? Tak, będą akurat rozkładać drut kolczasty. Przyszłość narodu? Tak jest. No. Młody Mentzen. Children y, Yams for Mines. No. E, powinno się doprowadzić karę śmierci e, po śmierci za to, że zabrałeś miliony plemników do grobu, nie rozmnażając się dostatecznie lub wcale. O, to też jest akurat słuszna uwaga. Właśnie. Dobrze, dobrze. The kids yearn for the mines. Tak. Dzieci pra e, pragną kopalni. Czy, e, pragną kopalni. Czy ty widziałeś, jaki Minecraft jest popularny? No właśnie, no widzę. No właśnie, widzę. No skoro one tak bardzo lubią kopać, no to kim my jesteśmy, aby im tego zakazywać? No spełniajmy akurat y, dziecięce marzenia. Mogą, przecież nie muszą akurat diaksów wykopywać tylko i wyłącznie w pikselowym świecie. Mogą zająć się tym na żywo. A i będą także użyteczne. Obowiązkowa służba e, kopalniana dla każdego, kto miał e, chociaż pięćdziesiąt godzin w Minecrafcie. Jestem za. Jest, to jest bardzo dobry postulat, bardzo słuszny. To też nauczy młode pokolenie szacunku do pracy.